Adwentowy GPS. Słowo Boże.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie każdy, kto mi mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Każdego więc, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Każdego zaś, kto tych słów moich słucha, a nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nierozsądnym, który dom swój zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i rzuciły się na ten dom. I runął, a upadek jego był wielki. W wezwaniu przed przeczytaną przed chwilą Ewangelią słyszymy takie słowa. Szukajcie Pana, gdy można Go znaleźć, wzywajcie Go, gdy jest blisko. Te słowa są dla nas zachętą do działania. Jakiego działania? Mamy szukać, mamy wzywać, mamy nieustannie być niejako w ruchu. A szukanie zakłada zainteresowanie się tematem, podjęciem wysiłku, pewnym zaangażowaniem, pogłębianiem tego, co się słyszy, szukaniem odpowiedzi na pojawiające się pytania. Szukać Pana, szukać Jezusa w naszym życiu to zachęta do podjęcia takich właśnie działań. Ale nie musimy szukać po omacku. Jezus jest pośród nas. Jezusa łatwo jest nam znaleźć. Przede wszystkim jest w Najświętszym Sakramencie. Później w codziennie sprawowanej mszy świętej, w osobistej, ale jeszcze bardziej we wspólnotowej modlitwie, bo jak sam powiedział, gdzie dwaj albo trzej są zgromadzeni w imię moje, tam ja jestem pośród nich. Dalej Jezusa znajdziemy w Bożym Słowie, czytanym i medytowanym. Znajdziemy Go też w drugim człowieku. I znowu Jezus nam kiedyś powiedział: cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Przytoczone we wstępie wezwanie zawiera jeszcze jedno kluczowe stwierdzenie. Mamy szukać Pana, gdy można Go znaleźć. Intrygujące jest to dopowiedzenie. Skoro Pana można znaleźć łatwo, to dlaczego te słowa?
Zapewne chodzi nie tyle o to, że łatwo spotkać Jezusa w naszym codziennym życiu, ale o to, że można Go szukać dopóty, dopóki żyjemy. Po naszej śmierci nie będziemy Go już mogli szukać. Ujrzymy Go takim, jakim jest, twarzą w twarz. Tak więc teraz jest czas na nasze działanie, na nasz wysiłek, by kiedyś Jego owoce pozwoliły nam mieć udział w Królestwie Niebieskim, w Królestwie Jezusa. Dziś, teraz jest nasz Adwent. Dzisiejsza Ewangelia, przed chwilą przeczytana, przypomina nam ważne w tym kontekście nauczanie Jezusa. Jezus mówi: nie każdy, kto mi mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Tak więc mamy pamiętać, że samo wyznawanie swojej wiary ustami jest niewystarczające, to za mało. Wiara rodzi się i rośnie we wspólnocie, weryfikuje się i umacnia w działaniu. Dlatego błędną jest tezą stwierdzenie, że wiara to moja prywatna sprawa. Wiara bez uczynków, bez działania, bez dzielenia się nią jest po prostu martwa. Zapalonego ognia, by trwał, nie można pozbawić dostępu tlenu. To tak jak mówił Jezus, gdy ktoś, kto buduje dom, nie zadba o jego fundamenty, o to, co jest dla niego najważniejsze, nie da mu gwarancji istnienia w chwili kataklizmu, w chwili próby. Taki dom na pewno się zawali. My chcemy świadomie budować swoją wieczność. Dlatego każdy z nas ma pamiętać, że jego wiara ma wydać w wieczności właściwe owoce i ma stać się dla nas przepustką do nieba. Aby tak było, należy nieustannie dbać nie tylko o dobry, właściwy i trwały fundament, ale i o całą duchową świątynię, którą my jesteśmy. Nikt z nas nie może z tego obowiązku się zwolnić, ale też nikt za nas tego nie uczyni. Dlatego dzielmy się naszą wiarą, korzystajmy z sakramentów świętych. Niech nasze uczestnictwo w Eucharystii będzie wyrazem naszej miłości do Jezusa i do wspólnoty Kościoła. Nie przechodźmy obojętnie obok siebie. Jesteśmy odpowiedzialni za życie i wieczność drugiego człowieka. Szukajcie Pana, gdy można Go znaleźć. Wzywajcie Go, gdy jest blisko.
Adwentowy GPS.